Piąteczka. Arbosik w nietypowej roli. Właśnie kosimy, przygotowywujemy plantację, przygotowywujemy pole pod plantację truskaweczek. Arbosik jest z nami już, ee, ile z nami już jest? trzysta godzin. trzysta godzin. Na razie świetnie się spisuje, ale może coś o samej, o samej uprawie truskawek. Ano, dlaczego kosimy? Ano dlatego, żeby rozdrobnić jak najlepiej tą zieloną masę, która tutaj jest. Eee, i żeby jak najszybciej ona się rozłożyła, bo tutaj czas, czas nas goni, czas dla nas jest bardzo ważny w tym momencie. Eee, decyzja podjęta na szybko z tym sadzeniem truskawek, na bardzo szybko podjęta, eee, ponieważ decyzja tak naprawdę zapadła, no, w sumie w tym tygodniu. Z racji tego, że tamtą plantację, która jest tam dalej, jest dzisiaj ostatni raz zbierana, ale e, tamta plantacja została zaatakowana przez antraktozę. I w sumie, w sumie nie wiadomo, czy uda się to wybronić wszystko fajnie, czy nie, czy to będzie musiało pójść pod pług, czy nie. E, przepraszam. I, e, i tutaj, tutaj właśnie w tym miejscu będzie, e, będą, będzie sadzonka frigo. Co do odmian, to będzie Lima Lexia, jak dobrze pamiętam. Roślina dnia krótkiego, e, podwyższone zapotrzebowanie na potas. E, do tego biznesu ma wydłużony okres owocowania, owocuje w podobnym, e, w podobnym terminie jak e, odmiana El Santa. Z racji tego, że nie będzie zbierana na jesieni, tylko będziemy obrywać kwiat, żeby jak najmocniejszy krzak uzyskać na przyszły sezon, e, no to sadzimy klasą B bądź A minus, jak to tam woli. Sadzonki są dość tanie, bo tam w okolicach czterdziestu groszy można już gdzieś tam wyłuskać, czterdzieści, czterdzieści pięć, zależy od, od ilości sztuk, ile tam będziecie brali. Ale naprawdę, naprawdę, naprawdę widziałem truskawki, smakowałem tych truskawek, naprawdę fajne są, naprawdę fajnie owocują. Eee, dosyć wymagające, mówię tutaj, jeśli chodzi o potas, tak? Jeśli chodzi o potas, to naprawdę to jest żarło. Ale no cóż, może teraz tak, o samym przygotowaniu tutaj pola pod to, tak? Tak jak widać, łubin był przed plonem. E, miały być sadzone na jesieni, ale niestety, no mówię tutaj z racji tej choroby, która tutaj jest, no to sadzimy, sadzimy to teraz, żeby, żeby nie zostać na przysz-, przyszły sezon bez plantacji, bądź z jednoroczną. Dlatego taka szybka akcja. E, teraz tak, teraz o samym przygotowaniu. Samo przygotowanie będzie wyglądało w ten sposób, że damy tutaj, e, damy tutaj teraz e, na to głębosz, głębokie spulchnianie. Na pięć łap damy z wibratorem, żeby to ładnie roz, roz, rozluźniło tą, tą glebę. Później do tego biznesu damy Do tego biznesu później damy sobie, może tu wyłączę to o tak. Do tego biznesu damy kredę. Po kredzie pójdzie talerzówka. Pójdzie później pług, zaorzymy to wszystko. Do tego biznesu później w górną warstwę gleby wrzucimy, e, wrzucimy znowu kredę. No i zastosujemy nawożenie e, tutaj nawozem wieloskładnikowym, ale to już doraźnie e, według, według wyników analiz, tak? Truskawka będzie, jest zamówiona na przyszły piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek, dzisiaj mamy sobotę, więc w piątek będziemy ją sadzić, czyli to będzie... O Jezu. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiątego będziemy ją sadzić, dziewiątego lipca, dziewiąty bądź dziesiąty lipiec. Będzie wsadzana, czyli termin taki jeszcze odpowiedni, że wyrobimy się. Także tak to wygląda. Można by było sobie szybciej tutaj jeździć, żeby, żeby, żeby pogonić trochę robotę, ale nie spieszy mi się. Lepiej, lepiej nam wtedy rozdrabnia, rozdrabniacz. Te wszystkie cząstki nam lepiej tnie. Oczywiście tutaj pod kołami coś tam zostanie, tak? Wiadomo, że to zostanie. O, jakąś bryłę złapaliśmy. Coś tu się złapało. Pole jest dosyć czyste, tak? Gdzieś nie gdzieś jakieś tam badyle się trafia, zielsko, tak? Czy to jakiś tam rumianek, tak jak właśnie tutaj widać. Eee... W sumie i w sumie tyle, tak? Gdzieś tam jakieś pojedyncze przypadki rdestu, czy, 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 czy ognichy, tak? To takie rzeczy to tam nie, nie są problematyczne w uprawie truskawek. Także tak to wygląda. No i cóż. Eee, no tak pokrótce wam opowiedziałem, później tutaj będziemy to wszystko pokazywać, jak to, jak to będzie wyglądało, jak to całe przygotowanie. Na pewno jeszcze humus pójdzie. Miał iść obornik, ale z racji tego, że jest łubin, e, łubin tej masy zielonej nam zostawi tutaj, e, to nie będziemy obornika dawać. Dodatkowo do tego, jak pójdzie kreda, no to by nam się to kłóciło z obornikiem, tak? Tlenek azotu by się robił i, i psia dupa, nie? I by wyszła z tego. Także tak, jeśli chodzi o sam sezon truskawkowy, no nie można narzekać, tak? Jak tam ktoś tam śledzi kanał, to widzi, co tam było, jak tam było, jak to wyglądało wszystko e, na samym początku. Mocno spalone. No niestety tonażu nie było w tym momencie na plantacji, no bo nie było, tak? Nie ma, nie ma co tutaj ukrywać, że coś było, bo no słabo było, tak? Nie wiem, hektar sześćdziesiąt, jak wyciągnęliśmy szesnaście ton, to wszystko, max. Ale to dobrze, że i tyle się udało uratować, że tyle wyciągnęliśmy. E, nie robiliśmy, nie robiliśmy za darmo. Także będzie na zabiegi na przyszły sezon, będzie na założenie nowej plantacji. Zarobku z tego praktycznie, praktycznie nic.
E, no bo tutaj koszty utrzymania są niebotyczne, cały czas te ceny idą w górę. No a niestety produkt stoi, stoi, produkt finalnym, który jest truskawka, stoi, stoi wszystko w miejscu. No i niestety tak to, tak to wygląda. Dobra, nie zanudzam tutaj, później gdzieś tam kilka słów jeszcze, jak będziemy rozsiewali kredę, czy, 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 czy będziemy właśnie głęboszować, czy talerzować, to będę wam tutaj coś tam dogrywał, pokazywał. Strzałka.